To jest Gzik, czyli gwarowe zaczepki i konkurs. Witam Was, wiaruchna, w drugim odcinku poznańskiego Gzika. Tu, w naszym fyrtlu, czyli w Pyrlandii, jak się to o nas blubro w Polsce, rychtujemy się teraz do świętowania sześćdziesiątej czwartej rocznicy poznańskiego czerwca pięćdziesiątego szóstego roku. To wiarcia dla nas bardzo ważny dzień, bo tu wiara się po raz pierwszy upomniała o prawo do ludzkiej godności i o chleb i protestowało przeciw horrendalnym podwyżkom cen. Wiarcia musicie też wiedzieć, że poginęła wuchta wiary. Ubeki strzylały nawet do dzieci i kobiet. Tak ubecja zabiła w garażu dwunastoletniego gzuba, Gromka Strzałkowskiego. Na pamiątkę mamy na Jeżycach jego ulicę. A w Cyglorzu, kunąt ruszyła pierwsza eka wiary pod dom partii, potem do nich dodreptała inna wiara z różnych fabryk i zakładów i to tak jak stali, w tych roboczych jupach, drewnianych laczkach, które jak wiara szła, to rajbak był na ulicy dudniło, że łejej. Jak pewnie wiarcia wiecie, to wtedy Cyrankiewicz jako premier komunistycznego rząda fefrował wiarę odcinaniem rąk, co się władzy miała sprzeciwiać. Musicie też wiara wiedzieć, że ten poznański zryw ruszył, jak akurat były u nas międzynarodowe takie targi P W K i w tym czasie było wuchta gości z zagranicy i na to wszystko szpycowała. To dało ówczesnej władzy mocnego kopa w zad, bo, bo było ino rychtyk pewne, że wieści będą śmigać na całki świat o tym, co się w Poznaniu zaczęło. Dlatego w tych dniach, kto ma trochę takiego naszego lokalnego patriotyzmu, wywieszał we oknach flagi narodowe. No i się wincy o nas w tym czasie blubrŏ w mediach. Ale jak szpycłem se na miasto, to se tak myślałem, czymu wszysko wiara niy mŏ flag we woknach. I wiycie, czymu niy ma? Jŏ wōm powiym tej. Bo tero wiara mŏ nowe okna, plastikowe, za wuchtę bejmōw, czynsto na gwarancji. I niy ma w tych oknach tamtych rurek na flagi. Potym wydumałem, że wiynkszość firm, co u nŏs take okna rychtuje, niy? To firmy germańskie. No i im niy na rynkę, żeby Polacy mieli take rurki na flagi. Dlatego gdzie sie dŏ, to wiarze blubromy, żeby zamawiajōnc se take nowe okna do chaty w jakijś tam fabryce, niy? Ô tyj rurce im powiedzieć. No a tera wiara rozstrzygnę tyn fifny konkurs z ôstatniego ôdcinka. Całko wiarze, co wzięła udział we w tym konkursie moim, niy? Pozdrawiam, dziękuję za maile i powiem, że najszybszy był pan Jan z Konina. I to on odpowiedział na pytanie, co to kufta. A kufta to rower, wiara. I należy mu się tytuł pieczonej pyry. Oczywiście z gzikiem. Pora tera wiara na kolejną moją zagęgutkę gwarową. Trochę dłuższa bydzie, bo co po naszymu znaczy wiara takie zdanie? Kejter wylecioł zza winkla. Czekam na maile z odpowiedziami na adres gzik dwa tysiące dwadzieścia małpa gmail kropka com i zapraszam już tero na trzecie wydanie mojego Gzika już niebawem. Trzymcie się, wiarcia, zdrowo i do usłyszenia. No.